Witajcie ciekawscy. O tej historii mówiła cała Polska i wiadomości w różnych zakątkach naszego globu. Temat trudny, bolesny, lecz taki, który ostatecznie doczekał się happy endu, o człowieku, który spędził osiemnaście lat za kratkami za zbrodnię, której nie popełnił. I chociaż wiosną tego roku miną trzy lata, odkąd Tomasz Komenda odzyskał wolność, nadal trudno uwierzyć, że to, co go spotkało, mogło w ogóle się wydarzyć. Kilka dni temu w końcu wywalczono dla niego odszkodowanie. Za zabranie wszystkich lat młodości i zniszczone życie sąd przyznał mu kwotę blisko trzynastu milionów złotych. Jednak czy te wyrządzone krzywdy da się przeliczyć na pieniądze? Jak wiele musiał znieść on i jego rodzina? Czy ich koszmar ostatecznie się skończył? Jak teraz wygląda życie Tomka? W jakim kierunku zamierza pójść i jakie marzenia już zdążył spełnić? Zostańcie z nami do końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, bo nowe filmy publikujemy dla Was każdego dnia. Wydawałoby się, że to mogło zdarzyć się tylko w filmie, a niestety stało się naprawdę i temat ten zapewne dobrze kojarzy większość z Was. Nie chcemy skupiać się na tych tragicznych wydarzeniach, jednak ominąć się ich nie da. czterdziestoczterolatek jako młody chłopak od początku niewinny został skazany za jedno z najcięższych przestępstw z kodeksu karnego. Dziś próbuje żyć na nowo i chce patrzeć wyłącznie w przyszłość. Pozwólcie jednak, że na moment przypomnimy krótko bieg wydarzeń. Tomasz został aresztowany w dwutysięcznym roku, a cztery lata później został skazany prawomocnym wyrokiem sądu apelacyjnego we Wrocławiu na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności za brutalne wykorzystanie i pozbawienie życia piętnastoletniej Małgorzaty Kwiatkowskiej w Miłoszycach nieopodal Wrocławia. Dziewczyna w noc sylwestrową dziewięćdziesiątego szóstego roku bawiła się na dyskotece. Ostatni raz widziano ją, gdy prowadziło ją trzech mężczyzn. Rano znaleziono jej ciało. Policja wówczas wskazywała, że prawdopodobnie Małgosię skrzywdziła więcej niż jedna osoba. Śledztwo przez długi czas stało jednak w martwym punkcie. Jak trafiono na ślad Komendy, którego tak naprawdę nigdy nie było w miejscu przestępstwa? W dwutysięcznym roku w programie telewizyjnym przedstawiono rysopis mężczyzny, z którym miała bawić się wtedy piętnastolatka. Wówczas na policję zadzwoniła Dorota P., która stwierdziła, że osoba z rysunku jest podobna do wnuka jej sąsiadki. To właśnie zeznania tej kobiety skierowały sprawę na dwudziestoczteroletniego wówczas Tomka. I jak wiadomo, to do niej dziś on i jego rodzina mają największy żal. Dorota P. jednak nie odpowie za kłamstwa, matactwa, składanie fałszywych zeznań i krzywdę, jaką wyrządziła, ponieważ zmarła w dwa tysiące osiemnastym roku. Sprawa śmierci piętnastolatki, wszystkiego co spotkało Tomasza, jest długa i zawiła, a na dokładne opisanie całości potrzeba zdecydowanie więcej kartek niż obejmuje jedna książka. Dlatego nie będziemy zagłębiać się w szczegóły. Młody Komenda nigdy wcześniej nie miał problemu z prawem, a noc sylwestrową w dziewięćdziesiątym szóstym roku spędził w domu z rodziną i znajomymi. I chociaż alibi zapewniło mu kilkanaście osób, został obciążony dowodami z miejsca zbrodni. Gdy go zatrzymano, nie szukano nikogo więcej, a sprawę zamknięto. Z dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności Tomasz odsiedział osiemnaście. W tym czasie nigdy nie wyszedł ani na jedną przepustkę, bo żadna mu nie przysługiwała. Nie musimy chyba mówić, że wykorzystanie i pozbawienie życia dziecka jest dla innych osadzonych czynem, za który chętnie sami wymierzają sprawiedliwość. Komenda był poniżany i maltretowany przez innych więźniów. Jak sam podkreślił, był traktowany jak bestia i śmieć.
Wspominał, że gdy go bito i łamano, pracownicy placówki odwracali wzrok. Aby dożyć kolejnego dnia, chodził spać ostatni lub nie spał wcale. Współosadzeni zabierali mu posiłki, przez co był nieustannie głodny. Zapełnił żołądek dopiero wtedy, gdy raz na jakiś czas mogła odwiedzić go mama i kupić mu obiad. Trzy razy próbował odebrać sobie życie. Z wiszącego sznura odcinali go inni osadzeni i jak wyznał, nie wie właściwie dlaczego, ponieważ każdy z nich życzył mu śmierci. Jak później zaznaczył Tomasz, najwidoczniej to nie był czas, aby umierać, bo coś go jeszcze czekało, a czekało go życie na wolności, które dziś buduje obok kobiety, którą kocha i trzymiesięcznego obecnie syna. Został uniewinniony od wszystkich zarzutów w połowie dwa tysiące osiemnastego roku, a miał wtedy czterdzieści jeden lat. O Tomku zostało w mediach powiedziane wiele, jednak należy zaznaczyć, że w tym ogromnym nieszczęściu miał wielkie szczęście. Kochający go bliscy ani razu nie zwątpili w jego niewinność i nie opuścili go. Gdyby nie oni, nie wytrzymałby tych długich osiemnastu lat. Komenda nie mógł wymarzyć sobie lepszej mamy, która jest jego bohaterką. Wykazała się ogromną odwagą i determinacją w całej sytuacji, aby zapewnić syna o wsparciu i miłości, która dawała mu siły do życia i dalszej walki. On sam głośno zaznacza, że bez rodziców i braci nie udałoby się mu przetrwać. Nie tylko jemu w tamtym czasie skończyło się życie. Dla rodziny, która była prześladowana i szykanowana, to również był horror. Pani Teresa wyznała, że była silna jak tylko mogła, ale sama przez te lata próbowała uciec od tego wszystkiego poprzez śmierć. Zostawiła nawet list pożegnalny. Wyznała, że byli opluwani, zastraszani, a tacie Tomka próbowano zrobić krzywdę. Wielu Polaków jest nawet zdania, że nie tylko Komendzie należy się odszkodowanie, ale także jego rodzicom za całe piekło, które musieli przejść. Bowiem dopiero gdy ich syn odzyskał wolność po raz pierwszy od osiemnastu lat, mogli przespać spokojnie noc. System zawiódł i niewyobrażalnie skrzywdził człowieka, który musiał czekać aż kilkanaście lat na to, aby ktoś rzetelnie zajął się jego sprawą i doprowadził do uniewinnienia. Wyjście zza krat wystawiło go na świecznik, a nieprzyjemności związane z siedzeniem na salach sądowych wcale się nie skończyło. Bowiem przez kolejne blisko trzy lata wraz z reprezentującymi go osobami musiał walczyć i czekać na odszkodowanie. Reprezentujący go mecenas Zbigniew Ćwiąkalski, były minister sprawiedliwości, od samego początku głośno mówił o krzywdach, jakie spotkały Tomasza. Domagał się osiemnastu milionów zadośćuczynienia oraz ponad osiemset tysięcy złotych tytułem odszkodowania. Podkreślał także, że tych sześć tysięcy pięćset siedemdziesiąt dni, które spędził w zakładzie karnym, traktowany jak bestia, nie są w stanie wynagrodzić żadne pieniądze. Gdy osiemnaście milionów, czyli milion za każdy rok pozbawienia wolności spędzony w wręcz nieludzkich warunkach, zostanie przeliczony, wychodzi około dwa tysiące siedemset złotych za każdy dzień. Ćwiąkalski w swojej wypowiedzi zaznaczył, że każdy byłby skłonny zapłacić nawet więcej, byle tylko nie znaleźć się na miejscu Tomasza. W poniedziałek ósmego lutego wreszcie zapadł wyrok sądu. Kwota jest mniejsza od tej, o którą się ubiegano. Sąd Okręgowy w Opolu przyznał poszkodowanemu osiemset jedenaście tysięcy pięćset trzydzieści trzy złote i dwanaście groszy tytułem odszkodowania i dwanaście milionów złotych zadośćuczynienia za osiemnaście lat niesłusznego pozbawienia wolności. Czy to oznacza szczęśliwy koniec? Zważywszy na wszystkie okoliczności, tak, ale jednak sprawa się nie kończy. Nadal nie zostały pociągnięte do odpowiedzialności osoby, które zgotowały Tomaszowi taki los. Ani ci, którzy składali fałszywe zeznania, ani ci, którzy nieudolnie prowadzili śledztwo, pomijając fakty, chcąc jak najszybciej zamknąć sprawę.
Tym bardziej ci, którzy wydali wyrok. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku przed sądem postawiono dwie osoby odpowiedzialne za odebranie życia piętnastolatce. Ireneusz M. i Norbert B. zostali skazani na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności i dziesięć lat pozbawienia praw publicznych, jednak wyrok nie jest prawomocny. A to oznacza, że mogą podjąć próbę zakwestionowania tego rozstrzygnięcia. Co więcej, rodzice nieżyjącej Małgosi nadal niezmiennie uważają Tomasza za winnego. Wiadomo, że odkąd został uniewinniony, uprzykrzali mu życie. czterdziestoczterolatek nieustannie korzysta z pomocy psychologów. W dniu, w którym zapadł wyrok o należnym mu odszkodowaniu, biegli psychiatrzy podtrzymali swoje opinie dotyczące ogromu krzywd i negatywnego wpływu, jaki miał na niego taki długi pobyt za kratkami, w tak ekstremalnych warunkach. Jak podkreślił po raz kolejny jego mecenas, Komenda był poddawany wielu szykanom, tak samo ze strony współosadzonych, jak i kadry zakładów karnych. Wielu zapewne zadaje sobie pytanie, jak po takich doświadczeniach normalnie żyć. Cóż, to co przeżył zostanie z nim na zawsze i tylko on sam wie, co dzieje się w jego głowie. Jednak jak podkreślił w niedawnym wywiadzie Tomasz, tamten etap już oddzielił grubą kreską i skupia się wyłącznie na teraźniejszości i przyszłości. W rozmowie z reporterami wyznał, że otrzymanie odszkodowania to zakończenie koszmaru. Podkreślił, że powinien być normalnym obywatelem, mieć przez te wszystkie lata pracę, żonę i dzieci, a odsiadywał wyrok za coś, czego nie zrobił, pozbawiony wszelkich praw. Wyznał, że to tylko pieniądze, ale bez nich w dzisiejszych czasach nie można nic. Zamierza więc żyć tak jak chce, a nie tak, jakby chcieli tego ludzie. czterdziestoczterolatek chciałby odciąć się od mediów i wieść zupełnie prywatne życie, bo zainteresowanie prasy było bardzo męczące. Od kilku miesięcy Tomek pracuje w fundacji braci Collins, którzy wyciągnęli do niego pomocną dłoń. Niespełna trzy lata temu musiał nauczyć się wszystkiego od początku. Od funkcjonowania w społeczeństwie po najprostsze czynności, jak obsługa komputera czy smartfona. Gdy trafił za kratki, świat był inny. Internet w domu mieli nieliczni, a pojęcie portali społecznościowych było tam praktycznie obce. Poznając życie na nowo, zarejestrował się na portalu randkowym, gdzie poznał Annę Walter. Była to miłość od pierwszego wejrzenia, a jak oboje się śmieją, bardziej od pierwszego kliknięcia. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku oświadczył się ukochanej podczas uroczystej premiery filmu opowiadającego jego historię. dwadzieścia pięć lat niewinności, sprawa Tomka Komendy. Anna przyjęła go oświadczyny, a czterdziestoczterolatek zdradził wtedy, że jego partnerka jest w ciąży. I tak spełniło się jego największe marzenie. Został tatą. pierwszego grudnia pojawiła się informacja, że na świat przyszedł jego syn, którego Tomek nazywa swoim małym, ale najważniejszym psychologiem. Co ważne, w tym roku świeżo upieczeni rodzice małego Filipa chcieliby sformalizować swój związek i wziąć ślub. Zatem trzymamy kciuki, aby Tomasz Komenda był szczęśliwy. A wy? Powiedzcie nam, czy znaliście dobrze jego historię przed naszym odcinkiem? Co uważacie o odszkodowaniu, które zostało mu przyznane? Oglądaliście film, który powstał na podstawie jego życia? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli odcinek był dla Was ciekawy, podajcie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!